Odebrał mi cię kasy szelest. Pamiętasz chwilę przed ołtarzem w niedzielę? Klęczeliśmy razem, nie mieliśmy nic, tylko nadzieję, tylko siebie. Wierzyłaś we mnie, wierzyłem w ciebie. Żyłaś dla mnie, ja żyłem tylko dla ciebie. Każda chwila z tobą, niczym w niebie. Pierwszy z pomocą, kiedy byłaś w potrzebie. Twe serce biło mocno, zawsze byłem przy tobie. Gdzie wtedy byli twoi przyjaciele? No powiedz. To ci, dla których o mnie zapomniałaś. Pod twym blokiem czekałem, późną nocą wracałaś. Kłamałaś prosto w oczy, zawsze się śmiałaś. W te oczy, w których łzy ledwie zgasiły ogień. Odebrałaś mi siebie, zapomniałaś wziąć wspomnień. Wtedy czułem twój oddech, jakbyś była koło mnie. To przez te spędzone razem lata wszystko. Gdy budzę się rano, już inna jest blisko. Z nią patrzę w przyszłość, przeszłość nic nie znaczy. Myliłem się mówiąc, miłość wszystko wybaczy. Rzucony niczym o podłogę, kawałek szmaty wychowany na błędach. W doświadczenia bogaty, żałuję straconych dni z twego powodu, dziewczyno z Fashion T V. Nie warta zachodu, uspokój nienawiść, idź swoją stronę, życzę ci jak najlepiej, krzyż ci na drogę. Niczym dobry sen, świeży tlen. Odkąd pojawiłaś się, zniknął cień z mej drogi. To było zbyt wcześnie, jeszcze nie chciałem mieć foki. Po tamtej porażce uważnie patrzyłem pod nogi. Bałem się ci zaufać, ty i tak byłaś przy mnie. Czekałaś cierpliwie, aż mój ból w sercu minie. Pogrążyłem się dymie w blokach, wpadłem w bagno, ty podałaś mi rękę i nie dałaś spaść na dno. Właśnie za to ci cenię, maleńka. Dziękuję Bogu, że z tobą teraz klękam przed ołtarzem i tylko z tobą chcę tam być. Za każdym razem, gdy kładę głowę na poduszce, o tobie marzę, bo z każdym dniem kocham cię coraz bardziej. Naprawdę zrozumiałem, ile twe słowa są warte dla mnie szczerość, szacunek, zaufanie się liczy, co by się nie działo, zawsze razem ja i ty. Wierzę, że ta miłość nie umrze nigdy. Ty jesteś inna niż one, słyszysz, co do ciebie mówię? Świecisz się w klubie, wokół ciebie jest ciemno. Jestem dumny z tego, że przyszłaś tu ze mną. Twój każdy ruch, każdy krok dobrze czuję. Hej foczko, ty najlepiej pupą czujesz.
Umieć docenić po stracie to nie sztuka. Wspomnieniami serca nie oszukasz. Zero monotonii, druga strona dostarcza. Czy jest tego warta? Ciągłego starcia z wyboru, ciągłych horrorów, łagodzonych w ten czy inny sposób. Każdy kowalem swego losu i partnera. Życie uczy, jeśli chce se je odebrać. Nie wie jak przegrać, bo tylko wygrana cieszy. Ale co to? Rywalizacja o miłość dzieci, o hajs to przesyt. Gdy masz i chcesz więcej, doceniaj miłość, która odchodzi najprędzej, którą mieć to szczęście, a gdy pęknie, pryśnie, Dotkliwie zrani, błyśnie ci jeden wers. Zapomniałaś wziąć wspomnień, to chłopaku ma sens. Aż przechodzi mnie dreszcz, gdy wspominam niekiedy za młodu manewry, głupoty, gdy nie trzeźwy. Odpierdalałem bez wyjątku siedem dni w tygodniu z gronem ziomków. Co mi z tego? Nie wiem, pewnie niewiele. Tyle, że te kilka problemów więcej se na głowę ściągnąłem.